Ciekawe, co to jest. O, części zegarków. Przybornik zegarmistrza. Wypłaczek.
A, to tak zawsze, to jest tylko takie. O, jest, historia. No, tak. E, zróbmy tylko piętnaście, a to... Nic, nic, nic.
O, pan te zdjęcia. To zrób sobie, ej, tu sobie zrób zdjęcia, a to już jest sprzedane, nie?
Wszystko nagramy na spokojnie.
Żeby nie było mojej gęby. Ej, zobacz sobie tu sobie zrób. Napis sobie z tyłu. Napis.
Odra?
No.
Niemiecki napis.
A to już jest sprzedane, nie?
Aha.
Ale jakoś klientów nie przybywa.
Nie przybywa?
<laughs> Nie, nikt się nie... Może, może nie widzą na filmie. Chciałbym kiedyś tam wejść na ten film.
Zapraszamy.
Ale...
S M S-a trzeba wysłać, żeby oni zarobili, a my, a my możemy czekać. Jak wyśle pan milion S M S-ów, a może pan wygra znowu. Ale oni już zarobili.
To ile my daj te blondowe to?
Tararara.
Ale w postawie nie będzie widać, że to jest koło, nie? <laughs> Jest bardzo ładne, ale koło niestety.
Ta miska, nie?
Miska na pewno weźmiemy, bo mi się podoba i nie widziałam jeszcze takiego wzoru.
A gdzie jest ta miska, bo już...
Mhm.
Aha,
No to jest Włocławek na przykład, nie?
Mhm. Ładny, piękny.
Patrz, co byś powiedział, że to jest za miska? Jaka ta? Nie patrząc?
No wiadomo, że Bolek.
No właśnie nie.
Nie?
Same.
Włocławek, patrz.
No?
Trzeba brać.
No na pewno weźmiemy. Ja będę zupę w No.
Piękna, stara.
Ładna.
Dzień dobry, witamy.
A tutaj jest jeszcze ten, tylko że to chyba nie jest dekielek do tego, nie?
No nie, to może być do tego.
Wyciągajcie.
To się nierówno trzyma?
Tak. No. Nie. Chyba się trzyma. No nie wiem.
Znowu pani Teresa nas nie zawiodła.
Nieważne.
<laughs>
Jeżeli jest to z tym dekielkiem, to to... Nie?
No.
No tu jest też Włocławek, nie?
Mhm. Wyciągajcie, bierzcie, liczcie.
Czyli no nie wiem, Sławek, taki talerz chyba nie, nie?
Dlaczego nie? Bo z różowym?
No mamy coś z różowym? No na pewno te, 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 trzymaj to, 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 to.
To miseczkę.
Tą miseczkę na bank.
I to?
No. A to co tam masz, to masz coś, nie?
Ja mam tylko wodę.
To jest bardzo dobry garnek. To nie, to nie są Chiny. To nie są Chiny. Bardzo dobry garnek.
Dobry.
Okej.
Co pani ma ładnego dzisiaj?
Aha, y, co mam ładnego?
Wszystko jest piękne.
Tutaj troszeczkę. Niech pan zobaczy. Kopnijmy jakiego.
A talerz duży, okrągły? Duży talerz okrągły ładny.
Mam więcej tu.
A tam są. Dobra, za, za chwilę przyjdę, bo teraz to Ola rośliny. Tam mam auto, nie się.
Ale koszyczek jest przepiękny. Mistrzostwo świata.
Zawsze, ale ten, ten, ten zielony.
A to była genialna, wiesz? A jak zastanawiałam, mogę
Ile taka szpada? sto siedemdziesiąt złotych. Mhm.
No ja wiem, no to, no to jak chcesz, no to się targuj.
I miecz.
No to nie, jak wolisz obrazek, no to jeszcze się kupi. Jeszcze się kupi, jak będzie obrazek.
Piękny. W ogóle pani Teresa tutaj ma też fajne rzeczy. Talerzyki mega.
Tak patrzę, chcę coś kupić i nic nie widać tutaj.
Nic nie widać, nie? Za duży wybór, za dużo tego jest.
Tak, tak, tak.
Wszys- I wszystkie rzeczy takie, wszystkie rzeczy piękne.
Ja wiem, żeby było lepiej tak pojedynczo, jak to by było, ale niestety.
<laughs>
Jakby było jakiś tam, powiem pani, no...
Ja wszystko rozumiem, ale nie mam
Dwa kilogramy.
Dobra, za chwilę zrobię tą filiżankę, bo ja nawet jeszcze nie wyciągnąłem.
Pozdrowionka dla Ani Boguckiej. Dzień dobry. Nowe talerzyki widzę. Albo, a, albo nie zwróciłem na tego uwagi.
O, znowu się spotykamy.
Znowu się spotykamy.
Swojego. <laughs> A do albumu potrzebuję takie te.
Aha.
No, dwa, a to, to się trafił na to.
Aha.
No.
<laughs> Fajne.
No i był ten Janusz?
Dobry, witam.
Dobry.
Co pan ma tu pięknego? Same skarby.
Były ładne rzeczy, ale już pozamiatane.
Rano to jest
Sępy, sępy!
sępy, nie? Lecą i wrywają jeden drugiemu.
Drą, no.
<laughs> Dlatego ja wolę przyjechać później i sobie na spokojnie pooglądać. Bez stresu. <laughs>
Oliwiny sto pięćdziesiąt. To są wszystko kamienie szlachetne.
Dzień dobry.
Ola, może dajmy tą reklamówkę do Oli i podjedziemy po to, co?
A ja zapakuję to może Państwu. Ja to może zapakuję jakoś Państwu, nie?
No, bym prosił może, dobra?
Bo to szkoda, żeby to się gdzieś tam potłukło.
Ma pani jakąś reklamówkę może?
Dzień dobry. O, pani Tereska ma dzisiaj wybór łyżeczek.
A patrz jaka, a patrz jaka ta jest fajna. Fajna, nie?
O, cię florek.
Patrz, taka inna. Fajna. Ta mi się podoba.
Pozdrowionka dla Basi i Grzesia.
Ta mi się podoba. Jest fajna, bo jest inna.
Mm.
No to są te standardowe z różyczką. I ta jest też fajna.
Mhm.
Ta też jest
Cynowa.
cynowa, no. No nie, tamta mi się rzuciła pierwsza w oczy, chociaż ta też jest ładna. Też jest fajna.
Mhm.
Tamta mi się rzuciła pierwsza w oczy. Wszystko tu jest. Krzyżyk może. Chcesz krzyżyk? Patrz tu.
Krzyżyk? O, mam taki.
Krzyżyk! O, tu jest jeszcze coś. Ale to takie.
No, różyczka.
No, pytać pani coś.
Pani Tereso, ile łyżeczka? Po złotówce? Poważnie? Jak za darmo.
<laughs> Trzeba było mówić, że za drogo?
Bierzesz? Biorę, biorę wszystkie. Co to się wyrabia?
No śpi.
Co za spanie w południe?
Była na, na spacerku była, teraz śpi, patrz.
No kurde.
Ma koszyk swój.
No, lecimy z podsumowankiem naszego dzisiejszego wypadu. Pięknego. No kurde, dzisiaj to było Mistrzostwo Świata.
No.
Oczywiście dwie pani Tereski, obie pozdrawiamy serdecznie, jak będą oglądać.
Pozdrawiamy serdecznie, tak?
Yy, u jednej pani Tereski kupiliśmy włocławeczek.
Tamte rzeczy.
Yy, tamte rzeczy, tak.
Miseczkę sobie kupiłam na musli, bardzo ładną. W życiu bym nie powiedziała, że to jest Włocławek, a jednak.
piętnaście złotych i to jest...
piętnaście złotych daliśmy, ale jest bardzo ładna. Jest stara miska. Lata czterdzieste piąte, pięćdziesiąte.
Tak, tak.
Coś takiego.
Tak. Pani Tereska nam mówiła, trochę poczytaliśmy.
Sygno-, sygnowana, bardzo ładna.
Od czterdziestego piątego do pięćdziesiątego roku.
Tak, bardzo ładna.
W pięknym stanie.
Tak. Będę mieć czym jeść musli w takiej eleganckiej misce.
Mhm.
Taką, nie wiem.
Chyba dyszkę daliśmy za taką miseczkę.
Tak, dyszkę, miseczkę.
Dwie dyszki za duży, głęboki talerz.
Za talerzyk. Talerz, bardzo ładny.
piętnaście złotych za świecznik.
Za świecznik. Teraz będziemy szukać drugiego.
Będzie trzeba... Tak, teraz będzie polowanie.
<laughs> Będziemy polować na drugi, więc jakby ktoś gdzieś widział, nie, to da znać nam.
No ja już sobie zdjęcia porobiłem, żeby po prostu mieć w telefonie na szybko.
No i taki...
I taki pucharek, czy jak to ten, nie podnoś wyżej.
Niekoniecznie, stwierdziliśmy, że niekoniecznie ten dekielek jest do tego, ale pasuje.
Tak mi się wydaje, że nie.
No ale może być, no, no może być, że nie jest od tego, ale nieważne.
No, chyba, chyba nie, no ale, ale jest.
Ale pas, pasuje kolorystycznie, niech będzie.
Także takie zakupki, o tutaj już zdradziłem trochę. I u drugiej pani Tereski e, trafiliśmy mega okazję. Sprzedała nam w hurcie e, łyżeczki.
Łyżeczki.
Trochę tego było.
<laughs> Widelczyki.
Patrzcie to!
Także yy, za jednym razem zrobiliśmy sobie dużą kolekcję łyżeczek. <laughs>
Za jednym strzałem.
Bardzo ładne.
Może tak przelecę. No niesamowita kolekcja. A tutaj to właśnie tą łyżeczkę Ola sobie upatrzyła, chciała tą.
No, ja chciałam tylko tą. <laughs> A Sławek wziął resztę. <laughs>
A jak się dowiedzieliśmy w jakiej cenie, no to wzięliśmy wszystkie.
To wzięliśmy to wszystkie.
E, tutaj jest trochę łyżek, jeszcze takich łyżeczek takich do ciasta, tak?
Są takie do ciasta, nie? Takie łyżeczki. No, do ciastka, no takie mniejsze, nie?
No, powtarzające się.
Widelczyki do ciasta, łyżeczki mniejsze.
Że będzie trochę coś do rozdania.
Tak.
No jest tego ogrom. Super, super. Zakupy udane.
No jeszcze ten, jeszcze u jakiegoś pana kupiliśmy deseczkę i talerzyk.
Aha, tak. Jeszcze deseczkę kupiliśmy. Na początku.
I talerzyk z Włocławka daliśmy za te dwie rzeczy piętnaście złotych.
Mega okazja.
Tak, bardzo, bardzo tanio i bardzo deseczka nam będzie pasować, talerzyk też takie, także, także super.
No, super, mega.
Kupiliśmy jeszcze butelkę, Sławek mi powiedział, dla widza.
Aha, no właśnie. Właśnie. Tak, kupiliśmy dla sobie, sobie Sława. Pozdrawiamy przy okazji butelkę z Raciborza. Podobno bardzo rzadka. Ja się tam na butelkach nie znam, nie kolekcjonuję, chociaż udało się kiedyś nam nawet wykopać. Fajna, fajna rzecz. Pewnie przedwojenny browar Racibórz za sto złotych. Jedyne sto złotych. Podobno okazja.
Podobna okazja, nie znamy się na butelkach, ale <laughs> chciał.
Panie. Spakujemy, wyślemy. Niech się chłopak cieszy.
Tak jest, pakujemy jakoś pancernie, <laughs> nie wiem, steropiany i w inne rzeczy, żeby
Dokładnie. A na przyszły tydzień jesteśmy umówieni z panem, z tą niespodzianką.
z tą niespodzianką dla mnie, no dzisiaj chłopaki zapomnieli po prostu, nie?
No, zapomniał.
No cóż, tak to jest z młodzieżą, bo to taki no, młody chłopak, no.
No. No. No. <laughs> Przypomnę mu jeszcze es em esem w piątek, później w sobotę i w niedzielę rano.
Tak to jest z dzisiejszą młodzieżą, no. W niedzielę rano, najlepiej, <laughs> dokładnie tak.
Dobra, żegnamy się, nie przedłużamy. Zakupy, tak jak widzicie, mega udane.
Udane, dokładnie. Piesek śpi.
Mega. Szynka śpi.
Też w koszyku z, z targu. <laughs> Kiedyś też wyhaczyliśmy jej taki koszyczek. Bardzo go lubi.
No.
<laughs> Także, także do, do, do zobaczenia na wykopkach.
No. Żegnamy się.
Pa.
Trzymajcie się. Do jutra. Widzimy się jutro o siedemnastej na Kopanku.